Cześć, witam Was pięknie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj do wykonania razem ze mną, słuchajcie, komina. Zostałam poproszona o taki filmik, e, więc dzisiaj Was serdecznie na taki filmik zapraszam. Już Wam pokażę mój komin, jaki zrobiłam. Jak widzicie, jeszcze nie jest, jeszcze nie są pochowane niteczki. To jest najzwyklejszy komin, ale też o taki zostałam poproszona, bo kanał jest dla osób początkujących. Jak może troszeczkę oddalę. Za bardzo. O, właśnie. I będzie wtedy fajnie widać. Słuchajcie, komin jest bardzo, bardzo prościutki do wykonania. Zaczynamy od nabrania oczek. Następnie przerabiamy zwykłym jerseyem, czyli przerabiamy na okrągło, w tym nie ma żadnego szwu. Przerabiamy na okrągło samymi oczkami prawymi i kończymy również ściągaczem. Jak taki komin zrobić i co potrzeba do jego wykonania, już Wam powiem. Potrzebujemy jednego markera, potrzebujemy druty. Fajny pomysł usłyszałam na kanale innej dziewiarki Juleczkownia. Jeżeli chcecie, żeby Wam szybko robótka śmigała, z jednej strony dajcie sobie, jeżeli macie druty do łączenia oczywiście, z jednej strony dajcie drut, jakim przerabiacie, numer drutu, jakim przerabiacie. My będziemy przerabiać na szóstkach, natomiast z drugiej strony załóżcie sobie drut o rozmiar albo, albo pół rozmiaru mniejszy. Wtedy te oczka będą Wam pięknie się przesuwać z jednego drutu na drugi. I oczywiście potrzebujemy włóczki. Moja włóczka to jest włóczka taka mm, na próbę, bo ja już kolejnego komina wykonywać nie będę, ale chcę Wam dobrze wszystko wytłumaczyć, żebyście sami mogli sobie taki komin zrobić. Mój komin jest wykonany z włóczki, która w pięćdziesięciu gramach ma sześćdziesiąt metrów, więc to jest dość gruba włóczka i jest ona na druty. Ja wykonywałam ten komin na drutach numer sześć, a przeznaczona jest na druty, już Wam powiem, na ósemki. Ja jednak wolę, kiedy komin jest troszkę na mniejszych drutach robiony, ponieważ ja przerabiam luźno. Natomiast Wy zróbcie sobie próbkę, żeby wiedzieć, ile Wam wyjdzie tych oczek, czy nie będzie ten komin dla Was za mały albo za luźny. Prób, próbki zawsze warto robić, słuchajcie. Jeszcze taki pomysł mogę Wam podać, że jeżeli nie za bardzo lubicie mieć obok szyi wełnę, czy robicie to z wełny, czy z jakiejś mieszanki, to możecie sobie od spodu podszyć jakimś materiałem ciepłym. Wtedy też ten komin będzie dużo cieplejszy, bo przez te oczka, jakby nie było, jednak troszkę tamtego wiatru zawsze może się dostać.
No ale to jest taki, taki mój pomysł. Możecie, a wcale nie musicie w ten sposób tego komina wykonać. I zabieramy się, słuchajcie, do pracy. Moja włóczka jest granatowa, żebyście wszystko fajnie widzieli. Nabieramy na oczka, sposoby nabierania, na oczka, przepraszam. Nabieramy na druty, sposoby nabierania oczek oraz jak wykonywać ten wzór, który Wam teraz pokażę, czyli najzwyklejsze oczka prawa, prawe możecie zobaczyć w moim filmiku instruktażowym. Podlinkuję jeden filmik, drugi filmik podlinkuję dla osób początkujących, które jednak chciałyby zrobić ten komin jakimś tam wzorkiem, więc taki wzorek dla osób początkujących też Wam podlinkuję. Zajrzyjcie do opisu, zajrzyjcie też na ten filmik z tym wzorkiem. Może uda Wam się zrobić, wierzę, że uda Wam się zrobić prostym wzorkiem ten komin, więc zapraszam serdecznie. Na druty nabieramy włóczką, o której Wam powiedziałam przed chwilą, nabieramy siedemdziesiąt sześć oczek. Jak nabieramy, zajrzyjcie do filmiku instruktażowego. Ja przerzuciłam sobie ta, ta, na takie druty po prostu pokazowe. Na, wyobraźcie sobie, że tutaj jest nabrane siedemdziesiąt sześć oczek. Teraz w prawej dłoni trzymamy drut, w którym, je, w którym mamy nitkę początkową i nitkę od kłębka. W lewą dłoń bierzemy drut bez końcówek i teraz pierwsze dwa oczka, słuchajcie, trzymamy i przerabiamy je razem. Przerabiamy je razem, bo to jest pierwsze oczko, to jest pętelka, a drugie oczko to jest już zwykłe. Przerabiamy te oczka razem na prawo. Proszę bardzo. Zaciskamy, żeby nam się tutaj nie zrobiła dziurka. Widzicie? I tutaj musimy włożyć przed to oczko marker, więc on z powrotem ląduje na lewym drucie. Wkładamy marker z powrotem, zaciskamy i teraz przerabiamy. Jedno oczko prawe robiliś, zrobiliśmy, teraz przerabiamy oczko lewe. I oczko prawe, i oczko lewe. I w taki sposób przerabiamy do końca i potem się z Wami połączę. Dojechaliśmy do końca i teraz następny rząd będziemy przerabiać w taki sam sposób, czyli będziemy przerabiać jedno oczko prawe, jedno lewe, jedno prawe, jedno lewe, tak zwany ściągacz. I ten ściągacz będziemy przerabiać przez sześć rzędów. Przerobiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Sześć razy dookoła e, będziemy przerabiać ściągaczem jedno oczko prawe, jedno oczko lewe.
Dla ułatwienia pod-, powiem Wam jeszcze, że do przerabiania właśnie takich robótek, które robimy na okrągło, najlepiej wziąć sobie druty, mm, na żyłce, które od końca do końca drugiego dro-, drutu mają czterdzieści centymetrów. To są tak zwane, e, druty, na których robimy czapki, ale one też są właśnie wygodne do przerabiania kominów i nie tylko. Wielu robótek, e, które przerabiamy na okrągło, na przykład rękawy w swetrze, na przykład swetry raglanowe. E, to na początek bardzo fajnie jest właśnie mieć takie, e, mał-, taką małą żyłkę, mm, w sensie krótką żyłkę, o nie małą, tylko krótką, żeby nam fajnie te oczka spływały z drutów, żeby nam się przyjemnie dziergało. Słuchajcie, ja dochodzę do końca już, e, przepraszam, drugiego rzędu i chcę Wam jeszcze pokazać jedno ułatwienie, bo jak się domyślam, osoby początkujące mogą mieć też, e, problem, gdybyście nie mieli takiej krótkiej żyłki, z wykonywaniem Magic Loopa, bo na dłuższej ży-, żyłce trzeba przerabiać Magic Loopem, ale, mm, pokażę Wam, jak to wykonać właśnie. I już tu się gdzieś pomyliłam, tak, muszę wrócić parę oczek, bo widzicie, gadam i już się gdzieś pomyliłam. Właśnie w tym momencie zamiast oczko prawe zrobiłam lewe i prawe, lewe. Jeżeli macie dłuższe żyłki, to ja Wam zaraz pokażę, jak możecie sobie tą pracę ułatwić, żeby Wam było wygodnie przerabiać właśnie na takich drutach mm, z dłuższą żyłką. Teraz bierzemy tak, słuchajcie, tutaj sobie zaciągamy, przerzucamy marker. Pamiętamy też o tym, słuchajcie, żeby wszyscy, kiedy zaczniecie przerabiać właśnie tym ściągaczem, musicie bardzo pilnować, żeby oczka, te pierwsze oczka nabrane nie były przekręcone. To jest bardzo ważne. Powinnam Wam o tym powiedzieć na samym początku. Słuchajcie, przerabiamy kolejny rząd. I teraz, żeby nam było wygodniej, jeżeli mamy dłuższą żyłkę niż ja mam teraz, jeżeli mamy żyłkę dłuższą niż czterdzieści centymetrów, pamiętajcie, od druta do druta jest czterdzieści centymetrów. To nie jest tak, że tylko żyłka ma czterdzieści centymetrów. Wyciągamy sobie prawy drut. Popatrzcie. Tutaj zrobimy sobie taką najzwyklejszą pętelkę. Pilnujemy oczywiście, żeby nic nie było przekręcone. I teraz przerabiamy dalej.
I wielu osobom jest tak wygodnie, jeżeli macie dłuższe żyłki. Jeżeli żyłka jest krótka, no to nie trzeba takiego, takiego myku <laughs> wykonywać, ale jeżeli macie dłuższe żyłki, będzie Wam wygodniej, jeżeli prawy drut, którym ściągacie oczka z lewego, jeżeli będzie po prostu wyciągnięty na maksa, ile się da. I przerabiamy przez, e, słuchajcie, sześć rzędów ściągaczem. Słuchajcie, ja nie będę już przerabiać dokładnie tyle rzędów, ile mam, po pras-, po prostu ja Wam pokazuję i tutaj będę się też posilać, e, moim kominem. Przerabiamy przez sześć rzędów, przez sześć rzędów ściągaczem i teraz Wam pokażę, jak z tego ściągacza, e, zacząć przerabiać taki zwykły wzór, e, taki zwykły jersey, czyli oczka prawe. Kiedy już dojechaliśmy do następnego rzędu i tu teraz chcemy się przerzucić na oczka prawe, nasz ściągacz zaczynał się od oczka prawego, ale następne oczko było oczkiem lewym. Więc przerabiamy to w ten sposób, że oczko prawe przerabiamy za przednią nitkę. O, widzicie? W taki sposób. I oczko lewe również za przednią nitkę. Nie przerabiamy w ten sposób, że prawe z tej strony, lewe z tyłu. Nie, wszystkie oczka przerabiamy najzwyklejszymi oczkami prawymi, łapiąc za przednią nóżkę. Możecie sobie tutaj przerzucić na wyższe o połowę druty, wyższy rozmiar drutów, ale ja tego osobiście nie zrobiłam, przerabiałam cały czas tymi samymi drutami, przerabiałam ściągacz, a następnie dookoła oczka prawe. I takich oczek prawych będziemy przerabiać, słuchajcie, przez trzydzieści rzędów. Czyli żeby wszystko było jasne, ja tu się posłużę może szydełkiem, żeby wszystko było jasne. I tutaj nam się nie plątały niepotrzebne nitki. Słuchajcie, nabieramy oczka. Nabieramy oczka. Tych oczek nabieramy siedemdziesiąt sześć. Po nabraniu tych oczek wkładamy marker, zaznaczając początek i koniec naszej robótki. Następnie przerabiamy ściągaczem. Jedno oczko prawe i jedno oczko lewe. Pamiętajcie, że kiedy pierwsze oczko po markerze zaczynacie oczkiem prawym, to ostatnie oczko przed markerem musi być oczkiem lewym, żeby ten ściągacz po prostu wychodził jako ściągacz. Nie, żeby na końcu nie było, że są obok siebie dwa oczka prawe. Przerabiamy ściągaczem jedno oczko prawe, jedno oczko lewe przez sześć rzędów. Następnie przechodzimy do wykonywania właściwie długości naszego komina. I tu przerabiamy samymi oczkami prawymi. Tu nie ma żadnej filozofii. Cały czas dookoła przerabiamy oczka prawe, prawe, prawe. W przypadku takiej grubości włóczki, e, jakiej ja Wam podałam, czyli sześćdziesiąt metrów w pięćdziesięciu gramach, to jest naprawdę gruba włóczka, e, przerabiamy tymi oczkami prawymi przez trzydzieści rzędów. trzydzieści rzędów. I ile to wychodzi? Już Wam powiem, jaka jest długość mojego komina od początku do końca. To jest dwadzieścia siedem i, o tak może w ten sposób, to jest dwadzieścia siedem i pół centymetra. Teraz tymi oczkami prawymi możecie sobie yy, wydziergać swoją długość. Wcale to nie musi być dwadzieścia siedem centymetrów. Ja nie lubię, kiedy mam pod szyją tak bardzo dużo tej włóczki, więc zrobiłam krótszy. Ale równie dobrze możecie robić cieńszą włóczką i zrobić ten komin o wiele, wiele, wiele dłuższy. Jak tam Wam wygodnie. Kiedy w, w tym przypadku, który ja Wam teraz pokazuję, przerobimy trzydzieści rzędów, wracamy znowu i przerabiamy ściągaczem kolejne sześć rzędów. Czyli sześć rzędów, trzydzieści rzędów i sześć rzędów. Po przerobieniu tego ściągacza sześć rzędów, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, zakończymy wszystkie oczka. E, żeby zakończyć tak oczka, jak tutaj widzicie, troszkę przybliżę, widzicie, taki fajny łańcuszek. E, ja Wam zaraz pokażę, e, przerobię jeszcze parę rzędów, e, żeby Wam pokazać, jak zakończyć ten, e, ten komin, żeby wyszedł nam właśnie taki fajny łańcuszek. Więc co, zapraszam Was do dziergania i spotkamy się za chwilę, kiedy Wam pokażę, jak takie, taki łańcuszek na końcu tego komina zrobić. Ja zdaję sobie sprawę, że Wy teraz mocie, może, musicie mocno wytężyć swoją wyobraźnię. Natomiast wyobraźcie sobie, że to już jest długość naszego komina i teraz chcemy wszystkie te oczka zakończyć, żeby wyszedł taki fajny łańcuszek. O właśnie, taki fajny łańcuszek jak w tym kominie. Więc w jaki sposób to robimy? Dojechaliśmy do końca, przekładamy marker. Właściwie teraz już ten marker jest nam niepotrzebny, ale dla osób początkujących przełóżcie sobie jeszcze ten marker. I teraz robimy w ten sposób. Wezmę może ten komin. O, Robimy to w ten sposób. Przekładamy oczko, pierwsze oczko z lewego drutu przekładamy na drut prawy. Następnie następne oczko przerabiamy na prawo i przeciągamy to pierwsze oczko nad tym drugim. Widzicie? I kolejne oczko przerabiamy na prawo. Te, które było wcześniej, przeciągamy nad tym oczkiem. Ja uważam, że wystarczy trochę wprawy i naprawdę będziecie potrafili to zrobić. Jeszcze raz Wam pokazuję. Mamy jedno oczko na prawym drucie. Oczko z lewego drutu, drutu przerabiamy na prawo. Wkładamy lewy drut w pierwsze oczko. Przytrzymajcie sobie wszystkie te dwa, wszystkie te dwa, te dwa oczka palcem. Tu popychamy i tu wyciągamy prawym drutem. Widzicie? Tu wyciągamy prawym drutem. I jeszcze raz. Jeszcze raz pokażę. Prawe oczko normalnie zdejmujemy. Wkładamy drut w pierwsze oczko na prawym drucie. Przytrzymujemy sobie, żeby nam nie spadły te oczka z tego prawego drutu. Przytrzymujemy jednocześnie wyciągając, przeciągając ten prawy drut. Troszkę przybliżę może. I jeszcze raz pokażę. To jest chyba najtrudniejsze, co może być w tym kominie, ale wcale nie musicie w ten sposób przerabiać. Zaraz Wam pokażę, jak możecie w inny sposób, łatwiejszy, dużo łatwiejszy. Natomiast ten łańcuszek już nie będzie taki fajny. Mamy tutaj na prawym drucie jedno oczko. Przerabiamy pierwsze oczko z lewego drutu. Ściągamy je normalnie. Przytrzymujemy palcem wskazującym prawej ręki. Wkładamy drut pod to pierwsze oczko i wyciągamy w ten sposób. Jeszcze raz. Prawy. Ściągam, przytrzymuję palcem, wkładam drut i wyciągam. I w taki sposób będziecie mieć taki faj-, takie fajne zakończenie takiego łańcuszka. Ale możecie to też e, zrobić całkiem inaczej, bo możecie przerabiać najzwyklej, naj, najzwyklej w świecie, czyli przerabiać dwa oczka razem na prawo. Już Wam pokażę, jaki ten łańcuszek wyjdzie, jeżeli będziemy przerabiać w taki sposób. Może dla osób, które nie wiedzą. Przerabiamy dwa oczka razem na prawo Ściągamy i to oczko jedno wraca na lewy drut. I znowu dwa oczka razem na prawo, ściągamy i oczko wraca na lewy drut. I kolejny raz, dwa na prawo i wraca na drut. I teraz popatrzcie. Ojejku, jeszcze mi to gdzieś upadło. Teraz popatrzcie. Tutaj przez, w tym odcinku mamy te oczka tak jak Wam pokazywałam. Wiecie, o co chodzi? Że jest przeciągane. Natomiast tutaj już taki supełkowy, to jest zamykanie, przerabiając dwa oczka razem i oczko wraca na lewy drut. W taki sposób, mam nadzieję, nauczyłam Was robić komin. Komin jest fajny na zimę szczególnie, a już jak sobie go czymś podszyjecie, nie będzie drażnił tych bardzo wrażliwych osób, bo takie osoby też są, że nie lubią mieć tam nic pod, pod szyją wełnianego, więc myślę, że fajna sprawa. Powiem Wam więcej, taki komin można nosić, jeżeli dobrze schowacie nitki, można nosić na dwie strony, ponieważ na lewej stronie ten wzór też jest niczego sobie, słuchajcie, po prostu oczka lewe. E, można na dwie strony. Ja za dzisiaj Wam pięknie dziękuję. Mam nadzieję, że osobom początkującym pomogłam, a może wydziergacie coś dla siebie, coś dla e, przyjaciółki, przyjaciela, wydziergacie coś dla rodziny, dla siostry, dla mamy. Na pewno taka rzecz każdego ucieszy. Ja Wam za dzisiaj pięknie dziękuję. Zapraszam Was na wszystkie moje media społecznościowe. Zapraszam Was na Instagram. E, tam dzieje się dużo, dużo więcej niż tutaj na YouTubie. E, więc jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. Zostawcie dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnego filmu i żeby YouTube informował Was, e, że dodałam nowy filmik. Prócz tego bardzo Was proszę, udostępniajcie, dzielcie się wiedzą, bo może jest ktoś początkujący, kto nie zna mojego kanału, a uważacie, że dobrze tłumaczę, więc może się przyda jeszcze komuś. Pięknie dziękuję, trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!